Ja nazywam się Buba! A wy oglądacie kolejny odcinek moich pojebanych przygód. W poprzednim odcinku powiedzieliście, że chcielibyście zobaczyć to, co mi się nie udało. Nie kumam tego, ale dobra, jeżeli chcecie, to macie. Zobaczycie, co mi się nie udało. A nie udało mi się bardzo dużo rzeczy, bo nie udało mi się tak nagrać, jak jadę do H T G po raz pierwszy, nagrać do H T G, jak jadę po raz drugi, naprawić elektrykę. Udało mi się co prawda wymienić półoś, ale nie udało mi się za bardzo zlecić, sklecić z tego filmu. Potem jeszcze jechałem trzeci raz do H T G i za każdym razem był chuj. A na koniec zrobiłem dla was piosenkę hip-hopową, która tak bardzo wam się podobała, że chcielibyście, żebym wrzucił to luzem. Tylko no niestety nie mam budżetu na teledyski. Dobra, ale ogólnie rzecz biorąc, to mam jeszcze duże plany, ale o tym później. Zauważyłem, że większość moich historii zaczyna się tak samo. Czyli, że tam wychodzę z chaty i coś tam. Tak więc teraz zrobimy nieco inaczej, ponieważ wypada mi migacz regularnie. Tu teraz mi wypadł i się kutasiarz ukruszył.
O kurwa, rzeczywiście!
I mi było bardzo przykro, więc teraz zamontuję go na trytki, a potem lecimy do H T G, bo się za chłopami stęskniłem. To chyba nie ma sensu. Nie, trytka tu nie pomoże. Pomóc może blachowkręt. Dobra, teraz spróbuję to wywiercić i nagrać jednocześnie. Ja pierdolę, co za debil to wymyślił. No, chyba tu kurwa była jakaś przygoda. Żebym to wkleił. Dobra, wymyśliłem, że jednak będą trytki. Tylko teraz muszę wymyślić, jak je tu puścić. Złapałem to na trytkę, ale zaczyna, zaczyna bardzo padać, więc się chowam i lecę. Lecimy do H T G. No więc tak, przyjechałem do H T G, no i tu chciałem wam pokazać, jak powstają te super sceny, yy, w ogóle niereżyserowane, takie jak ta, która nastąpi dokładnie teraz. No to jesteśmy. No i myślę sobie tak, wbiję tam, będzie fajnie, nagram coś ciekawego. No i nie było nic ciekawego. Poza przywitaniem. No, więc yy, nie za wiele nagrałem wtedy w H T G, więc uznałem, że nie będzie z tego odcinka. Natomiast potem wracałem sobie do domu i zaczęło padać. I pomyślałem sobie, że skoro mam tył napęd i to w dodatku z zaspawanym dyfrem, to może sobie kopnę w sprzęgło na rondzie. Ej, jest godzina pierwsza, a jako że pada, <laughs> tak jak widzicie, no to jadąc ultra spokojnie.
Wiecie, najspokojniej jak tylko potrafię. Niestety napotkałem rondo i musiałem się ratować, yy, kopiąc sprzęgło. I prawdopodobnie urwałem półoś, więc prawdopodobnie jutro, na jutro życie samo napisało nam scenariusz. Na szczęście półoś mam i zobaczymy, czy nie trzeba jej wymienić. Na razie wiem tylko, że samochód bardzo mi stuka. No, no i zobaczymy, co da się z tym zrobić. Jutro rozbieramy furę i patrzymy. No, więc się sam napisał scenariusz. Elo. Dobra, no to ogólnie diagnoza została wczoraj postawiona chyba trafnie, ale dzisiaj ją sprawdzimy. No temat jest taki, że trzeba naprawić samochodzik. <clears throat> Wiem tyle, że koło to koło kręci się no mimochodem, że tak to ujmę. Nie, nie, nie jest związane z dyfrem. No i zaraz zobaczymy, czy to poszedł przegub. Wydaje mi się, że przegub. E, gorzej jeżeli dyfer, no bo to by oznaczało kolejny dyfer. No ale wjeżdżam na moją przygotowaną rampę i zobaczymy. A oto ta przygotowana rampa, czyli najazd z lawety na dwóch bloczkach. A nie, jednak zmiana koncepcji ze względu na bezpieczeństwo. Tylko po co to nagrać, Buba, nie? Po co nagrać, że zmieniłeś koncepcję, nie? Światło ci nie świeci, debilu. No dobra, dużo miejsca tu nie mam, ale wystarczy. Tu pod spodem już widać zlokalizowana usterka. O, widzicie? To nie powinno być takiej krzywej, nie powinno wyciekać z tego dużo smaru. No, więc troszkę podniesiemy furkę i możemy działać. No, ale taka mała anegdotka jest też taka, że to nie będzie takie proste, ponieważ fabryczne mocowanie podlewarek się wpierdoliło po prostu po same pomidory, nie?
Jak tadzik do krawczyka.
Więc trzeba będzie kombinować. Na szczęście tu od spodu mam jeszcze tą gumę, rzadko spotykane ponoć w E trzy sześć, no ale hej. Tak jak nieprzerdzewiałe progi. <laughs> Aha. Jeszcze sobie przypomniałem, że tą śrubę warto jest odkręcić trochę wcześniej niż później. Mm. Patrzcie. Nie mam przedłużki, a klucz haczy o tą, o felgę. Ja pierdolę. Znalazłem tylko tą przegubową i liczę na to, że jej nie rozjebie. Gnie się końcówa. Super. Jest! Udało się. Najgorsze jest to, że tego auta nie ma o co kurwa podeprzeć. No to czas się wciągać pod furę. Tak jak wam mówiłem, udać rozjebaną półoś. No nic. Ale bondo rokiem było. Odkręcamy. Oj kurwa. Na chuj mi te drifty były.
No, ale w tym miejscu, moi kochani, może być problem, ponieważ obudowa na tyle się wygięła, że nie wchodzi mi klucz, więc będę musiał parę razy piznąć młotkiem chyba. Ała. Patrzcie, jak ją rozjebało, nie? Zaraz wam to pokażę, jak ją wytargam stąd, ale nie mogłem jej wyjąć normalnie, tak ją rozkurwiło. Pierdolę to. Serio. Eee, tak to ja mogę zmienić te półosie. Chodź tu, suka. Pora zrobić oględziny. Generalnie temat wygląda następująco. Nie wiem, co tu się odjebało, ale chętnie to otworzę i to sprawdzę, bo patrzcie, no, no kepisz.
Nie będę mówił jak.
No i fajnie. Dobra, udało się teraz tylko zrzucić z tych bloczków i sprawdzimy, czy to jeździ, czy stuka, czy nie stuka. Ale raczej nie stuka, no oczywiste, że nie stuka, jak wymieniłem kurwa na działającą część kuchni. Ech. Dobra, opuszczamy to. Nie panie, opuszczamy lokal. I teraz patrzcie, zaczął mi się osuwać samochód i przytrzymałem go kolanem, myśląc, że dam radę, że wytrzymam. No ale on miał inny plan. Benz. Przynajmniej już jest na ziemi. Dobra, muszę odjechać, ale zanim odjadę, to muszę zmienić spodnie, żeby nie ujebać sobie tapicerki. Można jechać. No i ten sam case co poprzednio, czyli nie nagrałem nic, co mogłoby zakończyć ten odcinek, więc uznałem, że dobra, tym razem nie wyszło, ale spróbujemy innym razem. A ów inny raz wyglądał w ten sposób, że któregoś razu wybrałem się na przejażdżkę moim samochodzikiem, zgasiłem go i już nie odpaliłem. No to dzień dobry. Nie wiem, czy kojarzycie, ale tam chyba dwa odcinki wcześniej mówiłem wam, że mój samochodzik odmówił posłuszeństwa i sprawa wygląda następująco. Nie odpala. A musimy pojechać go naprawić do H T G i teraz my to możemy nawet Arek mnie pociągnąć do tyłu.
Nie, nie, to wyleci przecież.
Generalnie...
Zobacz, jak, żeś, jak ci postrzelał lakier, Kuba. Przecież ten cała ćwiartka ci wypadnie za chwilę i wtedy będziesz miał
Dobra, dobra, dobra.
Śmieszek, kurwa!
Musimy generalnie odpalić na pych samochód i spróbować dojechać do obornik tak, żeby nie zgasł, więc trzymajcie kciuki.
No,
Kurwa. Ale odpalamy go do tyłu? Dobra, jolo.
Okej, odpalił. Uh.
Pamiętaj, żeby nie tankować.
Dobra, no to lecim na Szczecin. No to dojechaliśmy. I znów pełen wiary i nadziei, że coś nagram ciekawego, przyjechałem do H T G. I było powiedzmy... No siema, a tu co?
Ej, paczka, prezent.
O! Co to za heble są?
A do Hondy.
Proszę?
Do Hondy.
U. Nie wiedziałem, że Honda robi ciężarówki.
Zobaczymy. I otóż święta przyszły wcześniej.
O cię, kurwa. Ale bydle. Ile to ma tłoczków? dziesięć?
Osiem.
Ja jebie. To jest wasz produkt?
Mm, powiedzmy.
<laughs> My się podpisaliśmy, ale nie nasze, tak?
Tak jest dokładnie tak.
Kiedy montaż?
Zobaczymy jak najszybciej, jak będzie czas. Czyli nie szybko.
Okej. Jak tylko wyjedzie to mnóstwo samochodów z hali, tak?
Mhm, dokładnie tak. To jest tył.
To jest tył.
To jest tył, bo jest mały.
<laughs> Mały. Dla porównania ręki. O kurk, o chuju zło. Przecież to są kurwa od tira, co ty gadasz? No a u chłopaków auto na aucie. Masakra. Nie zazdroszczę, chociaż trochę może. Jak to mówią chłopaki, chuj z pieniędzmi, ważne, żeby robota była, nie Przemo?
No jak?
I co tam działasz w tym momencie?
Kręcę śrubkę w zacnym wozie koloru granatowego.
A to pokażmy wóz. Moja miłość. No po co ktoś tu tyle tych drzwi wsadził? Ale co Przemo, tutaj będzie, rozumiem, spełniane marzenie każdego kierowcy B M W?
Tak, wkładamy dwa osiem.
dwa osiem, sto. To, to mi też poproszę włożyć od razu. Za jednym zamachem.
No za godzinę.
Dobra, fajnie.
Jakoś damy radę.
A w tym miejscu Grzesiu składa jakąś elektronikę. Nie będziemy mu przeszkadzać, bo musi szybko skończyć, <laughs> żeby mi pomóc.
Jeszcze tylko szybko wrzucimy ten softa do Hondy i, i do, no, do Skody też później.
To skąd wiesz?
No jeszcze tylko do tych siedmiu samochodów. Nie no, nie będziemy... Czy pan musi tak napierdolić?
Także jeszcze z dwa zadania, ja podskoczę jeszcze w jedno miejsce tylko oddać samochód i ten sterownik.
I może za tydzień damy radę.
I nie, i jeszcze zabieramy za B M W.
<laughs> Woohoo! Biedny chłop, przyjechał kurwa jakiś pajac i będzie dupę zawracał. No trudno. Jeszcze w dodatku łysy kurwa. Słońce wali, czas ucieka, trzeba zająć się naprawą. Ja jestem takim sztukmistrzem, że wystarczy mi tylko śrubokręt do tego i Grzesio z H T G. <laughs> Ja sam nie ogarnę, bo tam porąbane rzeczy są. O, to jest schowek.
Dobra, i teraz patrzcie, co tu się kurwa dzieje. Kto to kurwa robił? Co to kurwa jest w ogóle? Patrzcie, patrzcie. Widzicie? To są po prostu jakieś żarty. Dobra, ale zamiast spłakać, pokażę wam, co jeszcze wiem. Wiem tyle, że tu znajduje się bezpiecznik numer dwadzieścia sześć. Ów bezpiecznik się przepala. Według wytycznych, według rozpiski na klapce jest to bezpiecznik dwadzieścia sześć, instrument ten kombin, bla bla bla, no nieważne. No. No generalnie to to się dupi, bo zauważyłem to przy próbie odpalenia, no i nie kręci mi rozrusznik, no i tyle. Jeżeli tego nie naprawimy z Grzesiem, no to nie wracam do domu. <laughs> Hehe, nic śmiesznego, nie ma się co, nie ma się co śmiać. Dobra, Grześ w końcu ma chwilę. Idziemy zerknąć, co to się tam wzięło
Odjebał.
i spierdoliło. Wymieniliśmy z Grzesiem bezpiecznik. Poza tym, że coś pipczy, to no i bending się pierdoli, to generalnie auto odpala i nagle wszystko jest dobrze. To jest tak, jak idziecie na badania do lekarza i wiecie, coś was boli, kurwa, cały czas, tydzień was coś napierdala. Idziecie do lekarza, przestaje was boleć. To jest, i, i wrócę do domu i będzie się działo dokładnie to samo. Kto? Kto takie rzeczy robi? Już naprawdę wolałbym mieć kurwa krzywą podłużnicę niż takie chujstwo. A tu co? Chujów sto. Jeszcze kurwa mogę spłonąć w tym aucie. Super! Niki Lauda. Dobra, czyli po prostu zadanie domowe dla Buby. Muszę wrócić na chatę i się tym zająć. Nie będę tu chłopakom dupy zawracał jakimś klejeniem moich niezaizolowanych prze przewodów. Dobra, nawet tego nie skręcam. Spadam na chatę, tak jak mówiłem, zadanie domowe do odrobienia. Yy, no i tyle, no. No co? No i co? Naprawimy. Elo. No i ten sam temat co poprzednio, nie ma zakończenia, nie zaizolowałem tych kabli na chacie, nie zrobiłem tego, bo nie miałem czasu, no i co, no i no odcinek do dupy, no co. Pojechał chłop do H T G i kurwa nic nie zrobił. No ale potem pomyślałem sobie tak, że no dobra, jeden film nie wyszedł, drugi film nie wyszedł, no ale dobra, ter- teraz już zrobię, teraz już się uda. No i po obejrzeniu pewnego filmu, a zresztą tłumaczę to teraz. Kojarzycie taką personę jak Night Ride? Jeżeli nie, to obczajcie to.
No, no i tu zacząłem się rozwodzić nad tym, jak bardzo mi się podobają te filmy, no bo taka jest prawda i tak dalej, bla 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 bla, i że jeszcze w ogóle mam coś w planach i tak dalej, a w planach była wycieczka z Olą, żeby to nagrać, ale że jakoś tak kurde nie szło, no to to nagrałem, ale nie zmontowałem, no i to wszystko było takie do dupy, no i kurde, a teraz jeszcze mówię, że od D J Beats do mnie napisał i że fajnie, i że obczajcie jaki teledysk zrobię, którego nie zrobiłem.
Chodźmy stąd.
Okej. No, więc artystyczny początek mamy już za sobą, a teraz jak to wyglądało naprawdę. O Jezu! O Jezu! Wybraliśmy się z Olą na wycieczkę górską. Samochodem jak najbardziej górskim, tylko że nie. Cisza, spokój, ty ja, szum wspomagania kierownicy.
I jakieś typy z tyłu.
Chcieliście więcej Oli, to macie.
Cześć.
Jedz. Nic nie widzę.
Wiem. Przełęcz pod Czarnochem.
Pod czym?
Pod Czarnochem.
Kurde, ostrość.
Nie ma.
No i co? I skończyła się wycieczka. Teraz miałem taki plan, żeby nagrać wam taki smutny początek innego wideo, jak to się wszystko psuje. Ojej, patrzcie, idę. Och, powolne iście do auta. Biorę teraz kluczyk do ręki, naciskam. Co jest? Nie otworzyło się? Jak to się nie otworzyło? Dlaczego? Dlaczego? No, klikam, klikam, nie otwiera się. Dobrze wiem dlaczego, bo spierdolił się zamek. Dobra, otwieram kluczem, wsiadam. I teraz też nieostre, dobra, wsadzam klucz w stacyjkę, przekręcam i co? I gówno. Po pierwsze, nie ruszają się zegary, bo coś się zjebało w elektryce, a po drugie auto gaśnie, jak jest na jałowych. Przepływomierz. Teraz wyjazd i teraz miało być nagranie dla D J-a Beatsa, te takie rapsy i tak dalej, w ogóle super, ale no, sami zobaczcie, jak mi to wyszło. Jak było w poprzednim filmiku E trzy sześć na krawężniku, zderzak pół na krawężniku. No kutasuwa, nie? Dodatkowo chciałem dograć jeszcze urywki, jak tam niby driftuje. Było już za ciemno. No i tak to właśnie, kurde, wygląda. Dobra, kończę, bo to już osiemnaście minut ma ten film, więc do brzegu, Buba. No i tak to właśnie jest z tym życiem i pisaniem przez nie scenariuszy. Scenariusze zostały napisane, tylko problem był w montażu. Montażysta był do dupy i nie był w stanie tego wszystkiego zebrać do kupy i zmontować. No ale jak widzicie, w tym odcinku się to udało, skręciłem z tego gówna bata. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, no to napiszcie mi to w komentarzu, żebym wiedział. Dodatkowo mam przygotowane jeszcze parę materiałów, bo na przykład byłem w H T G i wrzuciliśmy E trzy sześć na hamownię, ale nie na rolki, tylko na taką drogową. Moim zdaniem jest nawet w moim przypadku trochę lepsze, ponieważ jednak hamownia drogowa pokaże wam to, co jest na drodze, a nie to, co jest na rolkach, a raczej zazwyczaj auto jeździ po drodze. Wyniki tego testu są dosyć ciekawe, więc jeżeli chcecie się dowiedzieć, ile kucy wypluła E trzy sześć, no to napiszcie mi to też w komentarzu. No i mam też dużo innych planów na kolejne odcinki, no ale jak wiadomo, wszystko rozbija się o hajs i o czas, więc zobaczymy, jak to wygląda. No ale doszedłem do takiego wniosku, że chyba czas coś zrobić w końcu z tym E trzy sześć, żeby nie straszyło tak tymi pękniętymi nadkolami i tak dalej, więc może jakieś poszerzenia, kto wie, kto wie. No dobra. Nie przedłużając, mam nadzieję, że wideo wam się podobało. Jeżeli tak, no to subskrybujcie kanał, piszcie komentarze, łapki w górę, bla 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 i widzimy się w następnych odcinkach. REST IN SZTRYMS, przyjaciele!